Powoli, bo konie biegają. Powoli. Ares! Powoli. Arciu, czy ty wiesz, co będziesz miał dzisiaj robione? Wiesz, że będziesz miał holter zakładany? Ares chyba jeszcze nie wie. Ciekawe, czy jak będzie miał zakładany holter o czternastej trzydzieści, to jutro będzie go musiał oddać o czternastej trzydzieści, że to musi być równe dwadzieścia cztery godziny. Niby na jutro też mieli termin, ale na rano. Tylko że ja chciałam jak najszybciej, dlatego wzięłam na czternastą trzydzieści dzisiaj. Chodź z powrotem. Szybko, szybko! Szybko! Ares dzisiaj coś nie ma humoru od rana. Taki był zmęczony. Późno wyszliśmy, bo chciałam, żeby się dobrze wyspał.
Tak, i we wtorek zrobimy z rana krew, a później T K.
Wróciliśmy od weterynarza. W ogóle mi się mikrofon popsuł na chwilę. Myślałam, że już nic z niego nie będzie, ale chat G P T mi pomógł. Musiałam go zresetować przez dziesięć sekund, bo już wszystkiego próbowałam, naciskałam wszystko i myślałam, że i nadajnik, i mikrofon poszedł, ale mi się udało naprawić. Co, myszko, chciałaś? Chcesz iść do stajni z nami? Chodź! A ty jej nie goń. Chodź, myszko. Jak widać, Ares nie ma założonego holtera. Ja rozmawiałam z tym panem, pokazywałam mu nagrania i on powiedział, że mu to nie wygląda na problemy od serca. Zrobił mu E K G. Na E K G wszystko wyszło w normie. I powiedział do mnie, że opisał mi w ogóle, jak wyglądają objawy, kiedy pies mdleje od serca. O, wszystkie koty się znalazły nagle. No i on oczywiście przeczytał ten opis echa serca. Powiedziałam mu, że on wszystkie badania ma w normie i powiedziałam mu, że właściwie to ja już chyba znalazłam przyczynę. I on mówi, że skoro, skoro ja zauważam, że to się dzieje podczas jakiegoś dźwięku, to raczej jest bardzo możliwe, że to jest padaczka, ale ten pan nie był neurologiem. Spytałam się, czy zna kogoś w Toruniu, kto jest neurologiem i polecił mi tą samą klinikę, którą mi polecił Aresa dentysta. Tylko że wydaje mi się, że ta pani nie jest neurologiem, po prostu robi badanie neurologiczne. No to w Bydgoszczy też mu zrobili takie badanie, że zaświecili mu w oczy, podnieśli łapę i w ogóle. I on mi szczerze powiedział, że skoro E K G jest w normie, że te objawy nie wyglądają, jakby były od serca. Mówi, że nie warto robić tego holtera, bo to będzie bardzo duży wydatek, a w sumie to pewnie nic nie wyjaśni, no bo problem leży gdzieś indziej. No i w sumie to mógł zedrzeć ze mnie pieniądze i mogłam się niczego nie dowiedzieć, no ale szczerze powiedział i... No ja się zapytałam, czy są jakieś w ogóle choroby, jakieś rzadkie czy coś, które mogą powodować takie coś.
On mówi, że no jest jakaś tam szansa, że to może być guz mózgu, ale też może być tak, że po prostu mózg się zużywa na starość i po prostu dostał czegoś takiego na starość. No więc zrobił mu to E K G, tam nic dziwnego nie wyszło. Powiedziałam, że ma mu zrobić jeszcze choroby odkleszczowe, bo niektóre choroby odkleszczowe też po prostu upośledzają układ nerwowy. Chociaż on nie ma żadnych innych objawów, no to tak dla świętego spokoju te choroby odkleszczowe mu zrobiłam. No i w sumie to my mamy za tydzień lekarza w Bydgoszczy. Tą panią, która wcześniej nas przyjmowała, bo po dwóch tygodniach mieliśmy do niej przyjechać. I od niej wezmę tabletki przeciwpadaczkowe i też się zapytam jeszcze, co o tym sądzi, czy, czy warto mu od razu je dawać, czy nie. Ale słuchajcie tego, ja wczoraj przez cały dzień próbowałam unikać tych bodźców, które wywołują u niego padaczkę. I zgadnijcie, na czym poległam. Nie szeleściłam butelkami, nie dawałam mu smaczków, smaczki przesypałam do słoika. Jak wyciągałam chusteczki <laughs> nawilżone, to za drzwiami. No i ja mu zamówiłam czystek, bo ja go teraz niczym nie zabezpieczałam na kleszcze, bo boję się, że dostanie ataku, bo on jest alergikiem mocnym, więc on nie jest niczym zabezpieczony. No to mówię, kupię mu chociaż czystek, bo czystek w jakimś tam stopniu odstrasza kleszcze. No i pokazałam mu to opakowanie, nawet tak powoli przy nim folię zdarłam, nic się nie działo, zapach go nie odrzucił, chyba nawet pasował mu ten zapach. I wiecie, na czym poległam? Tam była taka, taka miarka, nie? Taka plastikowa łyżeczka. I ona była cała w tym proszku. Ja ją chciałam opukać tak, wiecie, o to, o to wieczko, o tą górę opakowania i zrobiłam to tak szybko, że on przez to dostał drgawki. No to w sumie to był bardzo podobny dźwięk, nie? Jak chusteczki na przykład, bo to był taki dźwięk plastiku. No także raz w... Kokolinka! Fu! Idź mi stamtąd. Nie, weź, idź, idź i tam dzioba nie wsadzaj. Idź, bo to są ścieki! Weź ją ugryź w zad. Idź, Kokolinka. Ale dzisiaj elegancko nie miał żadnego ataku. Ja nawet boję się pić wodę z butelki i robię to tak powoli. I naprawdę dzisiaj mi się udało, nie miał jeszcze żadnego ataku dzisiaj. Także naprawdę ograniczenie tego bodźca myślę, że wystarczy, no ale za te sześć dni pojadę do Bydgoszczy i zapytam jeszcze tej pani, co o tym sądzi. Pokaż łapkę, gdzie ci pan weterynarz pobrał krew. Ciekawe, czy będzie ściemniać. No, pokazałeś dwie łapki, a z jednej pobierał krew. Pokaż łapkę. Która? Ta? Pokaż, bo nie wierzę. A, nie ściemnia. <laughs> Myślałam, że będzie ściemniać. Znowu go ogolił. Babcia na chwilę gdzieś pojechała, ale jak wróci, to zakładamy Witkowi puszorek i prawdopodobnie oponę. Ja już się boję, bo ja nigdy nie prowadziłam konia z oponą i się boję, że on się zapląta. I chyba po prostu po podwórku będę z nim chodzić, boję się iść tam na zewnątrz, bo Kokolina! No nie, no fuj, no w ściekach się bawi. Idź, Kokolina, idź.
Po ulicy jeżdżą takie wielkie maszyny i on na pewno się spłoszy. On ostatnio się węgla spłoszył, bo węgiel leżał na podwórku. <laughs> Chciał ją ugryźć. Tak, ugryź ją. Ugryź, bo ona nie słucha. Ugryź ją. <laughs> Ares dzisiaj nie był grzeczny u weterynarza. W ogóle Ares chyba pierwszy raz windą jechał. Wydaje mi się, że on nigdy w życiu nie jechał windą. Jechałeś windą kiedyś? Nie jechał chyba nigdy windą. No i trochę się zestresował, no bo go zamknęli w małym pomieszczeniu. <laughs> I tam było lustro w tej <laughs> windzie. I ja chciałam odwrócić jego uwagę i zaczęłam tak przy lustrze pstrykać palcami i on myślał, że ma się spojrzeć w to lustro. Kotek się przestraszył. No i on spojrzał w to lustro i zaczął szczekać, bo zobaczył odbicie tego pana weterynarza, z którym jechaliśmy. I mi się tak <laughs> chciało śmiać. Nie wiem, od czego to zależy, ale czasami Ares jest tak bardzo zestresowany, że aż wstyd, że bo zaczyna się drzeć. Powiedz, jak się drzesz, nie, Arciu? A czasami tak na luzie to przyjmuję i ja nie wiem, od czego to zależy. I na przykład w Bydgoszczy myślałam też, że będzie się źle zachowywać ostatnio, a on był naprawdę grzeczny. A na przykład wcześniej, jak byliśmy, to się źle zachowywał. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, czy on jest wybiegany, czy nie. Chciałam go wybiegać dzisiaj, ale mówię, jak mu założę ten holter, no to lepiej, żeby w tym holterze biegał później. Ale ostatecznie holtera nie ma. Ko? Co się stało? Mam cię ściągnąć? Tak? Mam cię ściągnąć? Tak, na sufit wejdź może, co? Zobacz, Kokolinko, jak koń na ciebie patrzy. Kokolinko, wiesz, jak ja będę miała ciężkie życie z Aresem? Żeby niczym nie szeleścić? Naprawdę nie będzie takie proste. Bo na przykład tego, że popukałam miarką o pudełeczko, to bym się nie spodziewała, że dostanie ataku. I muszę teraz uważać na takie rzeczy. Muszę wszystko, wszystko przewidywać. Co, myszko? Gdzie ja mam cię zaprowadzić, żebyś miała jakieś atrakcje? Ty już wszędzie byłaś. I z nami daleko na spacerki chodzisz czasami, nie? Powiedz, jak ty daleko chodzisz. No Koko, ale ona wtedy śpi, bo zamyka oczy i śpi. I zamiast patrzeć, gdzie jest, to ona sobie śpi. Tak? Koko. Tak? No powiedz coś jeszcze do nas. Ała, wiedziałam, że na mnie skoczysz. Dobra, Arciu, mam kurę na ramieniu. Ta kura jest jakaś dziwna, ani równowagi nie ma. Naprawdę. Kuro, trzymaj równowagę, bo mi spadniesz. W ogóle kury to jakieś dziwne zwierzęta. Ani to nie lata dobrze, ani tu równowagi nie ma. Zmuszona jest ciągle jajko składać. Co to za życie takie? Majster już tutaj sprawdza narzędzia. I co, majster, stwierdziłaś? Ares twoją fuchę wygryzie. Teraz Kokolinka będzie majster, a nie Ares. Ares nie może teraz w zębach za dużo nosić, bo Ares ma dwa zęby połamane.
I jak to imadło? Dobre? Działa to imadło? Nie działa? Chodź, sprawdzimy. Wsadź tam palec, sprawdzimy, czy działa. Uwaga. Ej, nie dziób mi telefonu. Za co? Hmm, hmm, hmm. Ale skoczyła. Widziałeś? Co za skok? Uważaj, Kokolinko, groźny pies. No ale mów coś do nas. Powiedz Koko. Kokolinko. Powiedz Koko. Ona się wstydzi tak do kamery mówić. Ale ona normalnie dużo rozmawia ze mną. Co tam masz znowu? Możemy już iść? Idziemy, Kokolinko? Kokolinko, idziemy? Co tam psujesz? Co psułaś? Co? Co tam patrzysz? No tam byłaś, tak. Tam byłaś na górze. Możemy już iść? Tak? Wychodzimy ze stajni? Pokaż, jaką masz dupkę oskalpowaną. Kto tak ci zrobił? Który kogut? Powiedz, który kogut, ja porządek z nim zrobię. Jednak Wituś nie będzie dzisiaj zakładany, bo wyszły sobie tutaj. Oszczędzili cię, Wituś. Gdzie idziesz, Arciu? Na pole chciałeś iść? Arciu. Arciu chyba chciał się przejść. A ta dalej łazi i kłoko. Ares, chodź, uważaj na konia. Nie chodź za koniem. Czy ty chciałaś iść z nami? Ale my cię nie chcemy brać ze sobą. <laughs> Nie chcemy cię brać ze sobą, Kokolinko. Bo my chcemy iść tam do drogi aż. Ciebie też nie chcemy brać ze sobą. Przestań się o mnie ocierać, bo cała śmierdzieć znowu. Za każdym razem jak się ocierasz, to śmierdzę. Sam koń. I zostaw Kokolinkę. Jak stoi. Szyję ma za krótką. Szpagat za chwilę zrobi. Dobra, musimy jakoś uciec Kokolince, żeby nie widziała, że wychodzimy. Idź sobie gdzieś, Kokolinko. My idziemy daleko, my cię nie chcemy brać ze sobą. No chyba się nie dogadamy z Kokolinką. Ona idzie z nami. Nie uderz się. Dalej wychodź.
No wychodź szybciej. Aresław, my musimy na grzyby kiedyś jechać. Może rowerem pojedziemy. Tylko że jak rowerem pojedziemy, no to nie będziemy go mogli nigdzie zostawić. Pogonił gołębia i zadowolony. A! Zawsze się boję, że mi w nogi wpadnie. Arciu, czy ty widziałeś, jak tu zarosło? Same chwasty. Tu prawie trawy nie ma. Ciekawe, czy szerszenie się wyniosły już. Idziemy zobaczyć, jakie owoce są. Chodź tutaj, Arciu. Tak, żeby cię szerszenie nie zaatakowały. Jabłka są takie karłowate. Jeszcze mniejsze niż w zeszłym roku. Takie mini. Widziałeś, jakie mini jabłka? A gruszki? Boję się tam podchodzić. Ale gruszki już są. Może są dobre, co, Arciu? Idziemy zobaczyć? O matko, prawie cię nie widać w tych chwastach. Zobacz, mam gruszkę. Ale twarda. Arciu, twarda jak kamień, ale słodka już jest. To będą dobre gruszki w tym roku. Zabrał mi gruszkę. Pokaż, co masz. Zabrał mi gruszkę i sobie poszedł, a nawet jej nie zje, bo jest niedobra. Kurom zaniesiemy. Dawaj tą gruszkę. Chodź, kokolince damy, może zje, chodź. Jak ja mam tą kurę teraz znaleźć? Nie wiesz, gdzie jest Koko? Kokolina! Tu siedzi. <laughs> Szukałam cię. Szukałam cię, bo mamy coś dla ciebie. Gdzie masz tą gruszkę? Przynieś gruszkę. Ej! Zgubił. To jego wina. Arciu, nie goń jej, bo się zgubi. Gdzie my ją znajdziemy? Chodź, Witek. Chodź. Witek. Chodź, Wituś. To są społeczne konie. O, idzie. Myślałam, że nie przyjdzie. Chodź, Siwa, chodź. Masz kokolinkę na oku? Ty, ale się tak nie skradaj do niej. Widziałaś, kokolinko, gdzie pomidor wyrósł? Dziki pomidor. No ale nie stój jej na drodze. Ona przejść nie może. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze kawałek. Ares, zostań. Teraz możesz wejść. Krysia, gdzie masz dzieci? Są to małe Krysie? Są. Irek, idź sobie. Nic im nie robimy.
Krysiu, znalazłam twoje dzieci. Jak one się cieszą do siebie. Ona w ogóle jak się cieszy, to tak macha ogonem jak pies. Jaki czyści. <laughs> Jak ty dbasz o swoje dzieci. Ona nie miała nigdy dzieci, to są jej pierwsze. A ta druga się nie doczekała. One już mają dużo lat. Bo u poprzedniej pani cały czas kury im psuły jajka i się nie mogły doczekać. Nie? Teraz jesteś zadowolona mamusia. Tak? Ale jak któraś kaczka ma zginąć pierwsza, to ta żółta zginie pierwsza, bo jest za ciekawa i wszędzie głowę wsadza. I ucieka i Krysia musi ją gonić. W ogóle się nie słucha. Ta żółto-czarna bardziej się słucha. Arciu? Arciu? A zrobiłbyś papa? Zrobisz papa? Nie zrobił, patrzy na małe Krysie. Koń idzie. Drugi koń idzie. Kraść. Arciu, zrób ładne papa. Myszko. Arciu. Arciu, halo, zrób papa. Ale takie ładne, nie takie od niechcenia. Nie, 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 idź, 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 bo mi psa zdeptasz, idź. Widzisz? By cię ugryzła, jakby przeszła tutaj, no. Na pewno by cię ugryzła. No zrób papa porządne. Okej.